Halo, halo. Dzisiaj mam dla Was ciężki temat, czyli ein schweres Thema. Choć może powinienem powiedzieć trudny temat, czyli ein schwieriges Thema. No właśnie, dzisiaj zajmiemy się słowami schwer i schwierig. Czym się od siebie różnią i jak używać ich poprawnie. Zapraszam. Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków. Tutaj znajdziesz odpowiedzi, których szukasz. Nazywam się Kamil Kaszubski, jestem siedmiojęzycznym poliglotą i w każdy poniedziałek publikuję nowe nagranie na temat języka niemieckiego. W środę uczymy się hiszpańskiego, a w piątki angielskiego. Chcesz ułatwić sobie naukę języka? Kliknij przycisk subskrybuj i bądź na bieżąco. Słowo schwierig oznacza trudny. Dotyczy więc poziomu trudności, tego, że coś jest skomplikowane i niełatwe. Schwierig, trudny, jest przeciwieństwem słowa einfach, czyli łatwy. Możemy na przykład powiedzieć: diese Übung ist schwierig. To ćwiczenie jest trudne. Albo der Aufstieg zum Gipfel war schwierig, czyli wejście na szczyt było trudne, nie było łatwe. Z kolei słowo schwer oznacza ciężki, czyli oznacza, że coś dużo waży. Ciężki, schwer, jest przeciwieństwem słowa leicht, czyli lekki. Możemy powiedzieć na przykład das Paket ist schwer, czyli ta paczka jest ciężka. Kiedy pytamy o wagę, możemy powiedzieć wie schwer ist das, czyli jak ciężkie to jest. Słowo schwer będzie dotyczyło przede wszystkim wagi. Chociaż możemy tego słowa używać też metaforycznie. Na przykład er hat schwere Verletzungen erlitten, czyli on odniósł ciężkie obrażenia. Możemy też powiedzieć sie hat einen schweren Fehler begangen, czyli ona popełniła ciężki błąd, błąd, który był dużej wagi. Możemy też powiedzieć er atmet schwer, czyli on oddycha ciężko, czyli oddycha tak, jakby na piersiach leżało mu coś ciężkiego. I właśnie to metaforyczne znaczenie słowa schwer, czyli ciężki, jest powodem zamieszania, bo nawet po polsku bardzo często o czymś, co jest trudne, czyli schwierig, możemy powiedzieć, że jest ciężkie, czyli schwer. Na przykład ein Problem, problem może być zarówno schwierig, trudny, jak i schwer, ciężki. I w obu przypadkach ciężki problem i trudny problem będą znaczyły mniej więcej to samo.
Jednak uwaga, bo czasami zamiana słowa schwierig na schwer może jednak zmienić nieco znaczenie, bo na przykład ein schwieriges Thema, czyli trudny temat, może oznaczać jakiś skomplikowany temat, na przykład z zakresu fizyki kwantowej. Z kolei ein schweres Thema, czyli ciężki temat, będzie oznaczał jakiś ciężki temat, którego lepiej nie poruszać podczas lekkiej rozmowy albo na pierwszej randce na przykład. Podobnie ein schwieriger Fall, czyli trudny przypadek, może oznaczać na przykład osobę, która ma trudny charakter. Er ist ein schwieriger Fall, czyli on jest trudnym przypadkiem. Natomiast ein schwerer Fall, czyli ciężki przypadek, może oznaczać osobę, która odniosła ciężkie obrażenia i wtedy możemy powiedzieć wir haben einen schweren Fall im Krankenhaus, czyli mamy ciężki przypadek w szpitalu. Podsumowując, słowo schwierig oznacza trudny i dotyczy przede wszystkim właśnie poziomu trudności. Z kolei słowo schwer oznacza przede wszystkim ciężki i dotyczy właśnie przede wszystkim wagi, jednak metaforycznie może też oznaczać coś, co ma właśnie wysoki poziom trudności. Na koniec zobaczmy sobie zdanie, w którym użyjemy obu słów. Es war für mich schwierig, einen schweren Koffer zu tragen, czyli było mi trudno nieść ciężką walizkę. Mam nadzieję, że to nagranie było dla Was pomocne. Pamiętajcie, że na Facebooku znajdziecie wszystkie przykłady rozpisane. Dzięki. Dzięki za obejrzenie tego odcinka lub za wysłuchanie go w formie podcastu. Jeżeli był dla Ciebie pomocny, daj łapkę w górę i kliknij przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek, który znajduje się obok tego przycisku. Dzięki temu zaczniesz dostawać na bieżąco informacje o kolejnych pomocnych odcinkach. Mam dla Ciebie coś jeszcze. Jeżeli wejdziesz teraz na stronę zapytajpoliglotę.pl i zostawisz tam swój mail, otrzymasz ode mnie za darmo pierwszy rozdział mojej książki Praktyczny język w podróży w 3 językach: angielskim, niemieckim i hiszpańskim oraz nagrania audio. Ponadto otrzymasz ode mnie unikalne nagranie Sekret Poligloty, w którym opowiadam, jak nauczyłem się 6 języków obcych i jak uczę się nowych języków w ciągu miesięcy. Chcę, żeby audycja Zapytaj Poliglotę była dla Ciebie jak najbardziej pomocna. Dlatego jeżeli masz pytania dotyczące nauki języków, napisz mi o nich w komentarzach. Być może w następnym odcinku odpowiem właśnie na Twoje pytania. Dzięki, do zobaczenia i usłyszenia.